Zofia Zborowska, jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich influencerek, z powodzeniem zdobywa serca fanów na Instagramie, gromadząc ich ponad 500 tysięcy. Na swoim profilu dzieli się nie tylko aspektami swojego życia zawodowego, ale także prywatnymi momentami, w których często pojawiają się jej mąż Andrzej Wrona oraz ich córki. Jednym z ulubionych tematów Zborowskiej są codzienne nowinki i odkrycia kosmetyczne, co tym razem doprowadziło do ciekawych rezultatów. Aktorka postanowiła zaskoczyć swoich obserwatorów, prezentując efekty swojego najnowszego eksperymentu z samoopalaczem. Nie wahała się zdjąć okularów i odkryć przed światem swoją nową, opaloną twarz. A, czyli Make Samoopalacz Great Again? Ten bumerang zasługuje na osobną rolkę w moim pamiętniczku, napisała z humorem, przestrzegając jednocześnie młodsze pokolenie przed potencjalnymi pułapkami związanymi z mgiełkami samoopalającymi. Kochane dzieci, uważajcie na nie. Są podstępne. Nie ufajcie im, dodała w swoim stylu. W jej wpisie nie zabrakło także przewrotnego odniesienia do znanej opalenizny Donalda Trumpa. Pozdrawiam, Zofia Trump, skomentowała Zborowska, nawiązując do wizerunku byłego prezydenta USA. Jej dystans do samej siebie oraz umiejętność żartowania z popularnych stereotypów wzbudziły radosne reakcje wśród internautów. W komentarzach można było przeczytać pełne humoru spostrzeżenia takie jak Zosia, pięknie jak Ross w Przyjaciołach, ciebie to na chwilę zostawić samą, czy kolor idealny, wygląda jak posypka z Cheetosów. Widać, że jej sposób postrzegania siebie i otoczenia wprowadza odrobinę radości do życia jej fanów. Ciekawiącym jest też temat opalenizny Trumpa, o której niektórzy spekulują, że była wynikiem nieodpowiednich kosmetyków lub diety. Wizażystka Kriss Blevens, która miała okazję pracować przy makijażu Trumpa, ujawnia, że jego twarz często wyglądała na bardziej opaloną niż reszta ciała już przed nałożeniem makijażu. Samoopalacz to nie jedyny kosmetyk, z którego korzysta Trump. W stresujących momentach sięga także po inne produkty, które poprawiają kolor jego skóry, informuje Blevens. Emily Elsie w wywiadzie dla Metro. Co. UK zauważa, że w chwili, gdy Trump objął urząd w 2017 roku, jego skóra prezentowała się znacznie mniej pomarańczowo. Z czasem jednak, z biegiem kadencji, na jego cerze nakładano coraz więcej bronzera, co miało wpływ na jego ostateczny wizerunek. Zarówno Zborowska, jak i Trump stanowią świetne przykłady na to, jak wizerunek, styl i humor mogą wpływać na odbiór publiczny. Wspólnym mianownikiem jest tu umiejętność podejścia do siebie z dystansem oraz talent do chwytania chwil życia w ich najzabawniejszym wydaniu. Czy to poprzez popularny selfie z samoopalaczem, czy przez nieprzewidywalne decyzje dotyczące makijażu, oboje pozostają w centrum uwagi, co idealnie pasuje do ich mediowego wizerunku.